Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Spotkanie komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Dziś mamy wyjątkową okazję. Pierwsze spotkanie w eliminacjach mistrzostw. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Zgadzam się, Tomku, oczekiwania są wyśrubowane, ale jeśli uda im się dobrze wystartować, będą mogły patrzeć w przyszłość z optymizmem.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Między słupkami Peter Schmeichel. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi razem z Thiago Silvą. Frenkie de Jong oraz Marcos Llorente zagrają na środku pomocy. A na pozycji napastnika Stoiczkow. Widzimy teraz na ekranach skład ekipy Hurricanes. André Onana w bramce. W obronie Ronald Koeman wystąpi obok Klostermana. Kevin De Bruyne oraz Luka Modric zagrają na środku pomocy. W ataku zaś zobaczymy Mirosława Klose, współpracującego z Andrzejem Szewczenką. Wiktor Cyhankow? Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie, szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Czy trafi do siatki? Jest gol! No, nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku. Mendy. Rodrigo de Paul. Mbappé. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. Tracą szansę na... Szansa na remis! Ależ teraz wejście obrońcy. Była dobra okazja. Mo Salah jest naprawdę blisko setnego gola. Wystarczy, żeby jeszcze raz trafił do siatki. Salah! Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. A teraz De Paul. O, i to był książkowy odbiór piłki.
To, że nie padł wyrównujący gol, to nie przypadek. To bardzo udana interwencja. Kto wie, może na wagę zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu.
Klose! Fantastyczna interwencja! Pewnie to wybronił. Dobra presja teraz, mają piłkę. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Uwaga, mocny strzał! Ale bramkarz nie musiał się specjalnie wysilać, by uchronić zespół przed stratą bramki. De Jong. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Mija go sprytnym zwodem. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie?
Frenkie. Jedno podanie i robi się groźnie. Tak! Mamy wyrównujące trafienie! A więc ten mecz zaczyna się na nowo.
Popatrzmy, to było książkowe rozegranie z pierwszej piłki. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja 2 na 1, no i gol.
Czy dojdzie do piłki Mbappé? Znajduje tam Kyliana Mbappé. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. De Paul. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Ależ teraz przegląd pola. I Rashford? Nie, nie daje się zaskoczyć. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Stoiczkow. Pole karne do Mbappé. Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo! Sędzia wznawia grę. Hurricanes czeka walka o wyrównanie. Stoiczkow. Ależ pewnie teraz wyczuł moment idealnie. Marcus Rashford. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Podanie zwrotne do Mbappé. Co wymyśli? Ma sporo opcji. I João Cancelo przy piłce. I znów João Cancelo. Jest za linią obrony, uwaga! Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia.
A więc mamy 3-1.
De Paul. A teraz Stoiczkow. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Piłka w siatce! Ależ są w formie, mają teraz już 3 bramki przewagi. Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Sędzia przerwała grę, będzie wolny. A teraz De Paul. Co za blok! Znowu są przy piłce. Muszą bardziej uważać, tracą szybko posiadanie. Niedobrze. Stoiczkow. Czy zdoła trafić? Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Rozpoczęła się druga połowa. Zobaczymy, czy będzie ona równie ciężką przeprawą dla Hurricanes, co minione 45 minut. Czy może jednak uda im się wrócić do gry? Urywa się kryciu? Tak, trzeba się było trochę wysilić przy tym strzale. Głęboko w pole karne zagrywa. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Stoiczkow. Uwaga, najwyższa pora wracać, powstrzymać kontrę. Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę. A teraz? Jak to zatrzymał Onana? Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold. Poradził sobie z przeciwnikiem. Dobrze teraz zatrzymał strzał. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Naciskają. De Paul. Dobra intuicja, jest przejęcie.
Mbappé teraz przy piłce. Udało mu się ograć obronę. Ależ okazja teraz! Kosmos! Co tu się